Kleszcza należy przede wszystkim szybko i prawidłowo usunąć. Nie należy go zgniatać, ściskać ani smarować tłuszczem. Do prawidłowego usunięcia kleszcza najlepiej użyć specjalnej kleszczołapki, którą wsuwa się pomiędzy skórę a kleszcza, możliwie jak najbliżej skóry. Następnie należy narzędzie przekręcić 2-3 razy i po prostu wyjąć kleszcza. Jeżeli usuniemy kleszcza do 24 godzin od ukłucia, to ryzyko zachorowania na boreliozę jest znikome. Samo ukłucie kleszcza nie jest wskazaniem do wizyty u lekarza. Należy udać się do niego, gdy zauważysz rumień wędrujący, gdy pojawią się inne niepokojące objawy lub gdy w trakcie pobytu na terenie endemicznym ukuło cię kilka kleszczy w tym samym czasie. W takiej sytuacji lekarz może zastosować tzw. profilaktykę poekspozycyjną, czyli podać jedną dawkę antybiotyku. Pamiętajmy jednak, że decyzję o takim postępowaniu podejmuje wyłącznie lekarz.